Marijuana is a narcotic, medically and legally. It never did anybody any good and does everybody a lot of harm. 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 Everybody a lot of harm.
Ja wypierdalam, wypierdalam gonga. Ja wypierdalam gonga. Wypierdalam gonga, rym co poraża jak anakonda. Mówi góral, liryczny kombajn. Styl walki na słowa jak Mortal Kombat. Lubię rymy rąbać jak Tomaj, mój kompan. Plika blunt, klika beat, cyka jak zegarowa bomba. Styka, poznańska kontra, NWZ beat skład i K do G nadciąga. PDG, jo, rymów hekatomba. Z ciemności jądra, chwyta jak słonia trąba. Pompa, co pompuje rymy na kompakt. Kontrast, prosto z ulicy jak sonda. Plomba, skrecz jak DJ Honda. Nie gwiazda jak Jane Fonda, nie podruba jak Tombak, bo rymbuja nie wygląda. Napierdalam dalej jak Alberto Tomba. Moje słowa nie są pod zastaw jak Lombard. Ding dong, jak dzwony konga. Gdy palę z bonga, coś blado wyglądam, więc dymem się zaciągam, kończę stronga i wypierdalam gonga.